Szanowni Państwo, przed Państwem Sir Galahad! Taram, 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 taram!
Drodzy ludzie, mieszkańcy tego miasta! Za chwilę zobaczycie opowieść o dzielnym rycerzu, który szuka artefaktów. Ma u boku page, a na głowie śmieszny kapelusz.
To nie ten film. Panie, to nie jest Indiana Jones, panie.
To nie jest Indiana Jones? W takim razie zaraz zobaczycie piękną opowieść o mężczyźnie i kobiecie na statku, która nie przetrwała długo, gdyż za...
Panie, to nie ten film.
To nie jest Titanic? Ja, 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 ja wam...
Czternasty.
Niech wam będzie! Tym razem wam odpuszczę! Ale widzimy się czternastego dnia dziesiątego miesiąca tego roku!
Czyli października!
Czyli... Czyli w październiku, tak, czternastego października o godzinie dwudziestej w tym budynku! Żegnam was! Kto, kto postawił schody na trakcie?
Śmiej się, śmiej, a Galahad cię dosięgnie!